Ninjago to animacja, która ma już kilkanaście lat i nieraz zdarzyło się tej serii powielać schematy, które widzieliśmy we wcześniejszych sezonach tego serialu. Dzisiaj pogadamy sobie o właśnie takich rzeczach, które zdarzyły się za wiele razy w Ninjago. Zaczniemy sobie od początków Ninjago, a dokładnie początkowych i zarazem najbardziej znanych wrogów tej kreskówki. Wężonowie, bo o nich oczywiście mowa, są nieodłącznym elementem tej serii i bez tej kreatywnej rasy wężoludzi wymyślonych na potrzeby Ninjago, ta kreskówka nie byłaby taka sama, jaka jest teraz. Jednak gdy wężopodobne armie jako wrogów dostajemy za wiele razy, to może to się po prostu przejeść. Wężonowie są głównymi wrogami w dokładnie pięciu sezonach, ale oprócz tego występowali w kilku innych jako dodatek, bądź po prostu przyjaciele ninja. Ale na tym się nie zatrzymujemy, ponieważ ostatnia fala Ninjago Evo, która miała miejsce w ubiegłym roku, także bazowała na tych złoczyńcach. Oby kolejne rzeczy z tego uniwersum ograniczały tych złoczyńców, wyjdzie chyba to tylko na lepiej. Kolejną rzeczą, która powielała się w wielu sezonach, to wątek z utraconymi mocami przez naszych głównych bohaterów. Sezon drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziewiąty, jedenasty, trzynasty, piętnasty i szesnasty to pewnie nie wszystkie wątki z utraconymi mocami przez naszych głównych bohaterów, jakie zostały powielone w tym serialu, ale ciężko jest to zliczyć i ciężko jest to w ogóle rozwinąć, bo jest tego po prostu mega dużo. Może tak tego nie widać i nie zwraca się na to uwagi, ale jest to powielane i pewnie w nowej serii LEGO Ninjago także ninja będą podążać za swoimi utraconymi mocami. Kolejną rzeczą, która jednak najbardziej rzuca się w oczy w tym serialu, to powroty Garmadona, które miały miejsce już kilka razy. Samym głównym antagonistą był w wielu sezonach i jak zawsze wszystko opierało się na jego relacji z Lloydem. Moim zdaniem ten złoczyńca był już za wiele razy wykorzystywany w tej serii, jednak są osoby, dla których takie zabiegi są fajne i przyjemniej im się ogląda Garmadona, ile razy z rzędu by nie powrócił. Jedną z rzeczy, która praktycznie co sezon się zmienia i w dodatku bez żadnego wytłumaczenia, to stroje głównych bohaterów. Nie jeden raz w ciągu jednego sezonu możemy obserwować kilka takich zmian, jednak to jest łatwe do wytłumaczenia. Serial i klocki stanowią jedność i ciężko byłoby robić nowe, świeże figurki, które miałyby ciągle te same stroje. Musi to się zmieniać w serialu razem z klockami, żeby wszystko ze sobą współgrało. Z drugiej strony nie jeden raz jest to wytłumaczone w ten sposób, że główni bohaterowie muszą się przebrać, ponieważ idą na wyprawę w jakieś miejsce, które wymaga właśnie specjalnego ubioru. Więc wychodzi na to, że twórcy starają się jak mogą, żeby to wszystko po prostu było spójne i logiczne. Następnie bardzo zauważalną rzeczą są powroty bohaterów, którzy sezon wcześniej umarli. Ostatnio nawet wspominałem o tym w odcinku, który teraz się wyświetla w karcie. Jest to o tyle przewidywalne na tą chwilę, że jak Nia odeszła w sezonie piętnastym, to nikt w to nie uwierzył, że odeszła ona na zawsze. Od razu było wiadomo, że powróci ona w sezonie szesnastym i się tak stało. Niestety twórcy nigdy nie uczynili nikogo dobrego na zawsze martwym i pewnie nigdy to się już nie zmieni, a szkoda, byłoby to fajne zaskoczenie.
No i na koniec zostawiłem błahą rzecz, ale jednak występującą w wielu przypadkach, a mianowicie mowa o zniszczeniach Perły Przeznaczenia, czyli głównego statku naszych głównych bohaterów. Ten motyw został powielony nie raz, nie dwa w tym serialu, jednak jest to na tyle mała rzecz, że nikt pewnie nawet tego nie zauważył. Tymczasem to wszystko na dzisiaj, dajcie znać, jakie według was są rzeczy w Ninjago, które zbyt wiele razy się powieliły, a ja już spadam, cześć!